Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy trening bicepsu oraz tricepsu. Na początek robimy rozgrzeweczkę jak co trening. Dzisiaj zamiast dzika pijemy szejka proteinowego. Zblendowałem tam banana, odżywkę białkową, kreatynę. Dolałem do tego mleka, jest około litr. Wziąłem cytrulinę też. No i co? Lecimy do rozgrzeweczki. Niestety pogoda nam nie dopisuje. Jest dosyć deszczowo dzisiaj. Cały dzień deszczyk pada. Ale to nic. My się tym nie przejmujemy. Lecimy do treningu. <clears throat> Tak, zaczynamy od krążenia tutaj nadgarstków, aby trochę rozgrzać przedramiona. Skręty tułowia w jedną stronę i w drugą stronę. Teraz przeważnie biorę, mam taki mniejszy hantelek, coś około dziesięć kilo i tak staram się, no gdzieś dziesięć razy na rozgrzanie bicepsa na jedną rękę i na drugą zrobić. <clears throat> Pierwszą serią jest seria młotków skręcanych hantlami. Trzy serie po dziesięć do dwunastu powtórzeń. Po hantelkach przechodzimy na warkocz górny. Wstajemy, lekko się pochylamy i ściągamy do dołu. I tak dwanaście razy. Więc po wyciągu górnym przechodzę teraz na sztangę łamaną. Możecie też podać jakieś pomysły na filmy w komentarzu, co mógłbym zrobić lub jakieś trenuję jak saker lub obca, coś w tym stylu. Dodając tym planem treningowym udało mi się zbudować biceps z trzydziestu dziewięciu centymetrów obwodu na czterdzieści jeden centymetrów, więc dwa centymetry w ciągu trzech miesięcy to jest dosyć, dosyć sporo, jak, jak na amatora można by powiedzieć. Nie przeciągając, lecimy do serii.
Biceps na sztangę łamaną skończony. Teraz przechodzimy z powrotem na wyciąg górny, tylko że obracamy się tyłem i wyciągamy warkocz nad, nad głową po prostu. Skończyłem wyciąg górny, teraz przechodzę do hantelków, skręciłem je już na dwadzieścia kilo i będę wykonywał takie ćwiczenie, że prawa ręka idzie do lewego barku i tak na zmiana lewa do prawego barku. No takie młotki, tylko że na, na X. Jest to też no, dobre ćwiczenie na rozbudowę, nie jest takie podstawowe, to takie, takie widziałem je na TikToku i stosuję je od praktycznie od początku chodzenia na, na siłownię. Możecie też napisać jakieś protipy na masę, bo do, gdzieś do grudnia, do Wigilii chcę przytyć do dziewięćdziesięciu trzech, dziewięćdziesięciu czterech kilo. Aktualna waga to osiem siedem. I później jest takie, taki czas resetu i od Sylwestra będę chciał robić redukcję do osiemdziesięciu pięciu kilo z powrotem lub do osiemdziesięciu nawet. Więc możecie napisać jakieś fajne wskazówki na ten temat. I ogólnie, jeśli mieliście jakieś już doświadczenia z masą czy z redukcją, to, to możecie mi napisać. No i co? Lecimy do serii. Skończyłem serię na biceps. Teraz ostatnim ćwiczeniem, którym robię, jest sztangą łamaną na ławce. Tutaj zaraz ją rozstawimy. I wyciskanie bodajże się to nazywa francuskie. Jest to jedno z lepszych ćwiczeń na triceps i jest kurwa najlepsze, jakie może być. Więc lecimy. Dzisiaj ogólnie jakiś słabszy dzień jest.
Co do ćwiczeń i co do pogody. Pada ciągle. Lampa zgasła, nie ma światła. Jakiś humor też mam średni. Siła jest średnia, nie ma takiej mocnej pompy, ale nic. Jak to mówił pewien wielki Polak, lepiej nawet iść i zrobić słabszy trening, niż w ogóle nie iść. I to by było na tyle, widzowie. Dziękuję Wam za odcineczek. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek oraz lajka, żeby nie pominąć żadnego filmu. Jeszcze przypinka biceps. I co? Siemanko.